Co ty robisz? <laughs> Trafiłem cię!
Ej,
I siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym odcinku. Oczywiście dajcie suba, dajcie lajka, bo słyszałem, że jak dacie mi suba, to znajdziecie 50 zł na chodniku, więc polecam.
A napijesz sorry.
Co ty? Nie, jeśli soły.
Ej, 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 ej! Wracaj no!
Gościu, takie driny, takie driny, takie drogie driny. Dobra, ważne, że się trochę napiłem.
Młody.
<laughs> Co tak patrzysz?
Nie wiem. Pierwszy raz widzę dziecko. <laughs> Pierwszy raz widzę zwierzące dziecko. Ciekawe, co z nim zrobić. Może wykorzystać sytuację i sprzedać na organy.
<laughs> Nie wiem.
Ja tym bardziej.
O, jem szczura.
Właśnie. Pieprzaj. Dziadu. Ty. Młody. Pieprzaj.
<laughs> Podpaliłem cię, udało mi się. Nie, myślałem, że cię zapaliłem.
Co robisz? Co ty robisz?
Podpalam cię. <laughs> Palę, palę dom.
Ej, bo... Gnoju mały! Jak ty się tak szybko spaliłeś?
Co żeś zrobił? Ja nie wiem. Ojcze, zawsze chciałem się nabić wybielacza.
Piernicze. Jestem taki głupi.
No.
Wdzięczę, kupiłem nowe auto.
To prawda. Każesz dziecku pić alkohol. Jeszcze do... O, jeszcze... Ale mam żygi.
Kupiłem nowe auto.
O, weszłem wam do sypialni.
Kupiłem nowe auto! Tak, to mam to gdzieś.
Idę się zabawić na łóżeczku.
Reanimację robię! Zamknij się. Ty. Yo! <laughs> Yo, yo! O nie!
Jest!
Popełniam...
Wróciłem! Gościu, podskoczyłem dwa razy i wróciłem. Łatwo z tobą.
Nienawidzę cię, zabijam się teraz. Jem baterię, jem szkło. Nawet tableta zjem.
Nie, wiesz co? Swoją drogą ja za chwilę umrę.
Ja umrę pierwszy. Jak coś wiesz?
No ty gnoju!
Gin! Umieraj!
Jeszcze dałeś to nieźle. Co ja mam teraz zrobić?
Nie wiem, nic.
Ale mleko, widziałeś jaki baniak mleka?
Ej, bo ja się w ścianie zbugowałem. Ej, no bo moja postać biega, ja nic nie klikam. <laughs> Pomocy!
<laughs> Idę sobie, idę się wyprać.
Ej, no pomóż! Ej, pomóż mi! Ej, no bo moja postać biega, ja nic nie robię.
No trudno, żeby nie biegała. Jakby nie biegała, to miała chyba autyzm, nie?
No bardzo! <laughs> Przyjdź do mnie na dwór!
Czekaj. Słyszę kosiarkę.
Po serce!
Stary, parę garaż.
Ale ja nic nie... Jezu, przyjdź do mnie! Chodź tu zobacz! Ej, no co się stało? Idę bokiem. Idę bokiem, bo ja. A, zabijam tego gnoja. Zabijam ci psa, czaisz.
Nie!
Tak, to zrobiłem.
Słyszę, jak jeździ kosiarka. Za chwilę umrę.
Ała, no!
<laughs> Jeździsz po mojej gównie.
<laughs> Gówno. To tu robi gówno, what the fuck. Jedz to. Żryj. A ci podniosłem? Nawet nie widziałem. Dobra, wiesz co, gówniarzu? Nie szanujemy takiej jak ty. No, podnieś to. Nie szanuję cię. Gdzie ty jesteś?
Nie, kurde.
<laughs>
Daj mi spokój.
Ty jesteś jakoś.
Nie!
Bo jak to skoczyć?
No ja nie wiem. <laughs> Czemu mnie zamknąłeś?
O, wsadzam cię tam. Aha, jesteś na pralce. Gdzie jesteś?
Mam 12.
Ej, no czemu ja umieram? Jas. Chwila, bo chyba gdzieś było.
Dobra.
Halo.
A!
Żyjesz?
Jeszcze jak?
To świetnie. A teraz patrz na to. Gdzie ty jesteś? Ty gdzie ty jesteś?
Daleko stąd. <laughs> Nie! <laughs>
Chodź na przejażdżkę! Do basenu.
Dobra. Nie, a tutaj jest takie ładne autko.
Spoko, to idziemy. Ej no, chodź do autka!
No idę do autka. Tylko nie mogę.
Wsiadaj. Ja! Ja! Ale nice! Idziemy na przejażdżkę.
Jedziemy w aucie.
I co tam w slochu?
Bardzo fajnie.
Bardzo! Ju! Ej, czemu ty wsiadłeś? Wracaj tutaj. Wracaj tutaj. Gdzie ty jesteś teraz?
<laughs>
Gdzie ty jesteś?
Nie.
Wracaj!
Nie wierzę.
Kurde, ty czarnuchu! Ja pierniczę, ale drifty. Dobra, jadę po ciebie. Walę ci na łeb klamką.
Jedziesz po mnie?
Jadę.
<laughs>
Ej, weź! Ej, przyjdź! Ej, przyjdź na dwór!
A co?
Bo jak skaczesz i klikasz jakiś przycisk na aucie, to... Ja pierniczę! Widziałeś to?
Tak, bo jestem w aucie.
<laughs> Ale nie wywaliło?
<laughs> Nie. Z napędem na 4 koła?
Ja tylko takie użyczam. Wyskoczyłem w powietrzu!
<laughs> Widziałem.
Prawie umarłem. Ej, kamera mi się włączyła z innej osoby!
Fajnie.
Ej, jak ja to zrobiłem? Ej, jedziemy! Jedziemy na przejażdżkę.
Ale, ej, to jest najlepsza karuzela na świecie. A!
Ej, spróbuj zrobić drifta.
Kupi nowego Rolex.
Ola Sejdora.
Ej, bo mnie przejedziesz, stary. Stary, przyjechałeś mnie.
Ej, dostałem osiągnięcie! <laughs> Przejedź dzieciaka.
Dostałeś osiągnięcie za przejechane dzieciaka?
Ja jest bachora. Ała, no chodź jechać na psie. Chodź jechać na policjancie. Czego nie rozumiesz? Twoje postępowanie serio boli, boli w ucho.
Najadłem się, czaisz. <laughs> Kurde. Ej, ej, wracaj tutaj. Ej! Jak ty to robisz? Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
<laughs> Czekaj, o, otwieram sobie uliczkę do basenu.
Gdzie ty jesteś? O nie! O nie!
<laughs> Chodź zobaczyć.
No chyba nie! No nie! Ja zaraz umrę!
Zrobię sobie koło ratunkowe, które i tak nie działa, bo nie ma powietrza.
Wracaj tutaj! <laughs> Jak to działa? Co? Ja tak.
Chyba mi się płuca wodą wypełniają.
O, a ja ci pomacham.
Umieram.
Nie no, ja chcę zobaczyć, czy będziesz pływał w kółku. Ała.
Okej.
Ty, bo ja się zaraz potem.
Też ubierzesz kółko?
Ja. <laughs> Ale się powiększyło. Płyniemy. Ale zabawa.
Patrz, widzisz, nie działa, tam rzuciłem koło.
Ło, patrz to.
A pianki działają?
O kurde. A co to robi w ogóle?
<laughs>
O kurde! Chodź tutaj! Nie! Nie rób tego!
Szybko, włącz się! Jak to się włącza?
Ale patrz to, ja wolę tutaj. Patrz. Raczej flek.
Do tego potrzebuję kluczyków. O, kosiarka jedzie.
Samo?
Chyba wjechała do domu.
<laughs> Co jest?
Nie no, żartuję. Ale za chwilę może wjechać.
Pojechałeś mi deal, ten.
<laughs> Dika.
<laughs> Jak się zmienia kamery? Halo!
F10.
F10, tak. Czy fajnie, że go...
Alt F4 może.
Nie. No spróbuję. Czekaj, spróbuję.
Nie, chyba nie.
Nie.